Ogłaszam, że Night Power, finały w Polsce jest otwarty. Po otwarciu uroczystym chciałem wyrazić moją wielką radość, że do nas zawitaliście. Że przyjechał Łukasz, że są redaktorzy. Ci redaktorzy, którzy mają, ba, ja mówię, że trzeba mieć kroplę benzyny we krwi, żeby dobry być kierowcą. Ale oni mają chyba pół na pół z benzyną, z tego co widzę, słyszę, oglądam oczywiście wasz program wspaniały. Słupsk cieszy się z tego, że to już drugi raz jesteśmy w Polsce i drugi raz w Słupsku. Ja od razu z góry zapraszam na trzeci, czwarty, piąty, ile razy cokolwiek się będzie działo w Night Powerze i obok, to my zapraszamy do Słupska. Słupsk jest piękny, Słupsk jest gościnny i będzie się cieszył z ludzi, którzy mają, jak powiedziałem, tyle benzyny we krwi.
Jesteśmy na finale w Słupsku, na ostatniej rundzie wyścigów ulicznych w tym sezonie, w sezonie dwa tysiące czternastym Night Power Grand Prix. Pogoda nam fajnie dopisała, tysiące kibiców standardowo już na Night Power. Eee, cóż więcej powiedzieć, naprawdę fajnie, czeka nas jeszcze jedna runda bonusowa na lotnisku w Olsztynie i będziemy mogli powiedzieć, że sezon Night Power dwa tysiące czternaście będzie zakończony.
Startuję dzisiaj w wyścigach Night Power w Słupsku w klasie Street Lotusem Elise sto jedenaście A S dwa tysiące ósmy rok, siedemset osiemdziesiąt kilo, pięć dziewięć do setki. Pierwszy raz jestem na tego typu imprezie, na pewno nie ostatni, pewnie innym samochodem będę na kolejnej, może trochę lepszym. E, impreza bardzo mi się podoba. Jest fajna atmosfera.
Camaro S S dwa tysiące dwunasty rok, sześć dwa pojemność, w serii jest czterysta sześć koni, a jest dolot, tłumiki czterysta piętnaście pokazuje na hamowni, pięćset siedemdziesiąt dwa niutony. Bardzo fajna impreza, dużo ludzi i to się z roku na rok robi coraz bardziej popularne i wydaje mi się, że w tym roku będzie więcej ludzi, więcej zawodników jak, jak w poprzednim roku.
Honda Civic z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W aucie została wymieniona, wymienione zostało praktycznie wszystko. Silnik został zmieniony na silnik z Civica z dwa tysiące szóstego roku dwa zero. Seryjnie dwieście koni, po modyfikacjach drobnych dwieście czterdzieści sześć koni, dwieście trzydzieści niutonometrów. W imprezach Night Power biorę ro-, udział od mniej więcej półtorej roku, kiedy były im-, była impreza w Gdyni. I od tego czasu na każdej imprezie jestem, czyli to już jest, e, dziewiąta impreza. Organizacja moim zdaniem najlepsza w Polsce. Bezpieczeństwo jest na, naprawdę na wysokim poziomie.
Wspaniała atmosfera, organizacja też. Podoba się, oktany wyczuwalne w powietrzu, szaleńcza jazda.
Ogólnie bardzo pozytywnie, powinno być więcej takich właśnie em, wyścigów organizowanych.
Fajna impreza, dużo samochodów fajnych.
Można fajne samochody zobaczyć, można podejść, y, usiąść, zagadać, się dowiedzieć.
Powiem tyle, że w tym roku fajna impreza.
Ogólnie impreza bardzo się podoba, fajne samochodziki są, podobają nam się. Też coś planujemy tutaj z kolegą, może w przyszłym roku również wystartujemy, jeżeli tutaj będzie. No zobaczymy.
Czekam na przyszły rok.
Oczywiście, jak najbardziej czekamy, oby więcej takich imprez.
Właśnie jesteśmy po ostatniej decydującej klasie, która zadecydowała o tym, kto wygrał cały Grand Prix. Walka trwała do ostatniej chwili. Był bardzo, bardzo zacięty pojedynek między G T R-em a Golfem.
Zadecydowały naprawdę set, setne sekundy w, o tym, kto zwyciężył. Emocje były niesamowite.
Cała runda Night Power w Słupsku była naprawdę wyjątkowa, bo pojedynek podczas finału, gdzie stawka była największa, gdzie walczyło się o wszystkie rundy, czyli o wygranie tego mistrzostwa Night Powera w tym roku, była taka, że mi zabrakło głosu, wszyscy sobie wyrywali na starcie włosy z głowy, bo było naprawdę niesamowicie. Walka o setne e, sekundy tak naprawdę. To było naprawdę coś.
Było ładowanie nitra, było palenie gumy, rozgrzewanie opon, wszystko to, co jest najciekawsze dla kibiców i, i najważniejsze dla zawodników w dobrych startach. No i okazało się, że całe Grand Prix zostało wygrane przez e, Diesla. Wygrał najszybszy diesel w Polsce, B M W. No a drugie miejsce Golf dwójka, tysiąc koni.
Grand Prix, Grand Prix Night Power dwa tysiące czternaście wygrywa Grabarz Maciej!
Udało się wygrać e, dzięki w zasadzie ciężkiej pracy i rodzinie przede wszystkim. E, za to bardzo dziękuję za wytrwałość mojej małżonce Agnieszce Piaszczyńskiej, dawniej, a teraz Grabarz. E, no co, no jestem szczęśliwym człowiekiem.